Zasnąłem ta dziesiąta z hakiem, wstaję, nie, wysyp nie wyspałem się, nie? Poszedłem spać jedenasta, ja, kurwa ka... Ja pierdolę.
Waldek ma jutro osiemnastkę. Tak myślę, czy nie iść do niego na śmiecenie.
A idź.
Jak Waldek to nie to...
Idź mu na wycieraczkę na stroje.
To co?
No, tak. No to wtedy, nie?
No.
Dochodzę.
No dawno.
Przecież.
Chyba jednak tak.
No przy... Nie, ja wam wysłałam to.
I nie.
No to jest tak, z tym młodym.
Gdzie są?
Jak siedzi z John Deere'em. I mną.
A, to. I co, i aż tyle screenów? Lol.
Hmm? Lel.
Lel.
Może ktoś lubi małe dzieci.
O Boże.
Aha.
I tam Wika Michałka pilnuj.
A da się na nie żywo?
Albo tam chociaż kaczkę jakąś tam agresywną ustaw, żeby go pilnowała.
O Jezu. Mam zrobić narkotesty? To ci kiedyś chyba nawet nie.
Aha.
Nic mi nie wykazało.
Okej. Mhm, mhm.
Co matka ci kazała?
Nie, tam jakaś babka przyszła do szkoły i brali tych podejrzanych, a że ja wyglądam jak ćpun ogólnie, to dlatego miałem narkotesty.
No w sumie też bym cię sprawdziła. Mhm, mhm. Boże, mówcie coś, bo ja tu no, rozniesie mnie chyba.
Nie wiem, wkurwiałem mnie te ruski. Weź Wika jakiegoś pociska na ruska mi powiedz.
Weź ty, driver, się zamknij, jesteś na live, weź ich se wycisz i się nie odzywaj do nich, kurwa, no.
No.
Mhm.
Driver, albo ty.
No.
Jestem rudy?
No.
Ty kurwo.
Nie.